Dzień dobry, Eligiusz Brzoza, <clears throat> tygodnik...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rotmistrz Wasile, Rotmistrz Wasilewicz się kłania.
E, dzisiaj... Siemka. E, dzisiaj gościmy w domu e, bardzo zasłużonego polskiego patrioty, pana e, rotmistrza, pana rotmistrza, <laughs> o kurde, dostał. Panie rot, rotmistrza Kazimierza Wasilewicza, bardzo zasłużonego. Panie Kazimierzu?
Tak, to, to już yy, kaczuszka?
Tak. Nie, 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 dobrze, dobrze.
Kaczuszka.
Nie, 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 nie.
O, wywiad, tak, tak.
<laughs> Tak, wywiad, tak. Panie, to, to się wytnie Staszek, nie? Tak, tak. Więc tak.
Cześć, cześć, Staszek.
On taki nieśmiały, nie? Więc tak, panie Kazimierzu.
O, o.
Rozmawiamy właśnie, teraz jest rocznica powstania, właśnie się zastanawiamy się a propos Powstania Warszawskiego, czy warto było podjąć ten y, czyn zbrojny, panie Kazimierzu?
No tak. Nie. No, panie, coś pan jesteś pan prawdziwym Polakiem, patriotą i Watykańczykiem, czy jesteś pan żydowskim parchem, który dostaje rozkazy z Brukseli i Tel Awiwu?
<laughs> No, panie rotmistrzu, <clears throat> do, proszę do meritum. Prosiłbym, żeby pan odpowiedział na pytanie.
No, oczywiście, że było warto. Co prawda zginęło dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi, dwadzieścia tysięcy danych zostało wywiezionych.
Mniej więcej. Tak. Koncentracyjnych, tak, tak.
Tak, a dziewięćdziesiąt procent budynku zostało zniszczonych, ale przez piętnaście dni poczuliśmy się wolni.
Tak, panie Kazimierzu.
No, zimno tu.
Um, ale y, y, jaki był właściwie cel tej straszliwej ofiary, jaką...
No to panie, no to chodziło o to, żebyśmy e, przeprowadzili operację Burza, żebyśmy przywitali Sowietów jako gospodarzy tej ziemi, ziemi, tej ziemi.
Tak, tak.
No przepraszam już.
Ale czy naprawdę wierzyliście, że Sowieci was e, potraktują jako gospodarzy tej ziemi?
No oczywiście, no wie pan, ja jestem ze starej szkoły, Bóg, honor i ojczyzna, że Sowieci honoru nie mieli, to już inna sprawa.
Mhm. Ale przecież e, problem przecież polega na tym, że waszej ofiary, jakkolwiek by była wielka, e, no Zachód jednak nie, no, nie zarejestrował, no raczej świat nie zarejestrował, dlatego że byli zajęci frontem zachodnim, który wtedy się otwierał, prawda?
Panie, zaraz...
I to jest tak troszkę jak, jak w latach dwudziestych, no, że patrioci, prawda, stara szkoła chcieli uratować y, ojczyznę, tylko że no nikt nie zauważył, że uratowali ojczyznę przed komunizmem, nie?
Panie, coś pan, pan jest agentem Brukseli, a Nie mogę wytrzymać! Tak pan zapieraj pan stąd dupsko, bo panu zaraz dupę moim, moim Thompsonem panu dupę rozwalę!
Co pan tam ma? Coś pan, no coś pan!
Panie, wypierdalaj pan stąd!
Staszek to jakiś wariat!